Spotykamy się na wystawie drugiej w tym roku. Chcę powiedzieć, że kontynuując to zadanie, które rozpoczęliśmy, czyli prezentację środowisk twórczych, związków twórczych środowiska kieleckiego. Cieszymy się, że możemy gościć tak znakomitą wystawę, tak znakomitą prezentację w naszej galerii. No bo jak widzicie Państwo, spotykamy się tutaj i są bliskie nam właśnie na tych spotkaniach właśnie ci artyści, których znamy, których możemy zobaczyć, co nowego powstaje w ich pracowniach. A właśnie taki charakter ma ta wystawa, bo po raz pierwszy chyba też Polskie Stowarzyszenie Edukacji Plastycznej pokazuje prace autorskie, nie tematyczne, bo najczęściej oglądaliśmy plenery, czyli było wystawy związkowe i PSEP pokazywał wystawy plenerowe, bo jest organizatorem corocznych plenerów Krajobrazy Kieleckie, taki tytuł nosi ta wystawa coroczna. W tym roku po raz pierwszy jest to jakby okręgowa wystawa, tak w skrócie i w cudzysłowie mówiąc, pokazuje każdy z artystów, czyli nie tematyczna, a pokazująca swój dorobek ostatni, jaki powstał w pracowniach i jaki możemy tu zaprezentować na wystawie. Krótko mówiąc, około 30 lat istnieje Polskie Stowarzyszenie Edukacji Plastycznej, to znaczy Polskie Stowarzyszenie chyba istnieje dłużej, tylko ja mówię tutaj o okręgu świętokrzyskim kieleckim, okręgu kieleckim. I przez te 30 lat może tutaj prezes nam przybliży coś, swoją działalność, swoją notę na temat, takie CV na temat działalności, ale te krajobrazy świętokrzyskie są taką jedną z wielu form działalności, bo działalność oświatowa i działalność prezentacyjna, szkolenia przeprowadza i tak dalej, także ma w swoim dorobku bardzo duże osiągnięcia. Czy mogę oddać głos prezesowi? Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Jeżeli coś mogę jeszcze dodać, no postaram się też skracać. Dobry wieczór Państwu. Bardzo nam miło powitać Państwa, pomimo tej aury zimowej. Bardzo chcemy, tak, to jeszcze właśnie to jest sprzyjające dzisiaj.
Ale ciepło ale ciepło.
Chcę powitać gości. Mam tu na myśli Chmielnik oczywiście. Dalej witamy pana Janusza Przedatowskiego. Ja jako Krakus też tym bardziej chcę tutaj to podkreślić. Witam panią dyrektor Stanisławem, tak, jeszcze raz to podkreślę, już swobodnie tutaj zagościła na naszej wystawie, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. No i to, co powiedziałem, również wyrażam w imieniu skromnej grupki autorów, którzy dzisiaj dotarli. Pozdrowienia przekazuję od Państwa Bachurskich, którzy dzisiaj pozdrawiają tylko, nie mogli przyjechać, oraz, tak, oczywiście, i kolega nasz Waldemar Kozub również przepraszam, ale też nie może być dzisiaj obecny.
Zawsze są obecni.
Także szczere, gorące pozdrowienia. Proszę Państwa, Polskie Stowarzyszenie Edukacji Plastycznej w swoim statucie para się tą czystą edukacją, edukacją społeczeństwa, a szczególnie zaczynając od dzieci, dzieci starszych i wreszcie młodzieży, jak również i dorosłych. <clears throat> Jak co roku, tutaj Boguś nadmieniał, taką sztandarową naszą formą artystyczną jest promocja regionu świętokrzyskiego <clears throat> pod hasłem Świętokrzyskie Krajobrazy. I to w zasadzie ta prezentacja już prawie około 30 lat co roku. Wyjazdy, a więc prezentacja naszego regionu, ale również, ponieważ często byliśmy zapraszani przez inne województwa, samorządy innych województw, dla przykładu Śląsk Górny, również zdarzało nam się prezentować inne strony, ciekawe strony.
Busko również.
Busko, tak, oczywiście, dwa razy w Busku plenery organizowane przez starostwo, co świadczyło, że starostwo było bardzo zadowolone z naszej działalności tutaj i artystycznej, i edukacyjnej. Działalność edukacyjna polega na tym, że w czasie plenerów organizujemy warsztaty, albo czysto takie warsztaty malarskie czy rzeźbiarskie, albo są to formy bardziej takie lżejsze w formie maluj razem z nami, czy <clears throat> wakacje z plastyką, gdzie odbywają się akcje plastyczne. Akcje plastyczne są taką formą, jak mówię, taką rekreacyjną, <clears throat> nie mniej taką usztywnioną i tutaj szczególnie jest dużo zadowolenia wśród społeczności danej miejscowości, gdzie dzieci szczególnie tutaj mają możliwość tworzenia i to za nami się ciągnie jako ta bardzo oczekiwana, poszukiwana forma dzisiaj w różnych regionach, gdyż no po prostu w czasie wakacji, jak wiemy, różnie jest z tym zagospodarowaniem czasu dla młodego pokolenia w danych miejscowościach, a my tą jak gdyby formę, tą formą wypełniamy ten czas tym dzieciom, no i w jakiś sposób zapisujemy się później w kartach kultury, tworzenia tej kultury w określonym regionie. Przez to mamy, jak no, oby nie peszyć, no, ciągle jakieś w naszą stronę sygnały i propozycje zorganizowania takich plenerów połączonych z edukacją młodego pokolenia. <clears throat> Ta wystawa, proszę Państwa, jest wyjątkowa dlatego, że po prostu zdecydowaliśmy się zaprezentować swoje pomysły, swoje twórcze działania, tematy, które no, na co dzień artyści przedstawiają czy utożsamiają się z tą twórczością w wystawach indywidualnych. No bo tu można poznać, tak jak mówię, Tadeusza Tchórza, Edwarda Tuza, prawda, i innych artystów. Nie ma tego tematu takiego jakby od góry poplenerowego, prawda, gdzie trzeba się spodziewać, że będzie, no wiadomo, jeden temat, pejzaż i tak dalej, w jakichś różnych tam nieco konwencjach, prawda, języku plastycznym. Tu każdy był sam zostawiony, pozostawiony własnym działaniom i swoją twórczość plastyczną mógł tutaj zaprezentować. Myślę, że dobrze, żeśmy wreszcie z tej strony odsłonili się i w jakiś sposób zaprezentowali w naszym środowisku w Kielcach, jak również tutaj dzisiaj w środowisku Buska Zdroju. Następnie wystawa będzie w Końskich i w ten sposób zakończymy taki mały cykl naszej prezentacji. Cóż tu dodać, proszę Państwa, no myślę, że jeszcze bym poprosił może, ja już bym, myślę, że wystarczająco ze swojej strony. Ja życzę przyjemnego odbioru i dzisiejszego spędzenia czasu, ale bym prosił Panią Stanisławę o jakieś dwa słowa, żeby jakoś to zamknąć ten nasze wystąpienie.
Proszę Państwa, szefem tej galerii jest Bogdan Ptak i mam nadzieję, że zostanie tak długo, długo, do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej. <laughs> Będziemy się o to starać, już wiemy nawet jak i wierzę, że nam się to uda. Rzeczywiście w tym roku chyba po raz pierwszy środowisko kieleckie chciało, samo chciało Pokazać się w całości, nie dzielić na poszczególne związki, chociaż poszczególne przestrzenie naszej galerii zostały wyodrębnione i widać było, że są to trzy różne grupy, a nawet cztery, niemniej jednak dopełniające się wzajemnie. To było bardzo miłe i było też konsekwencją pewnych działań, w których środowisko świętokrzyskie, kieleckie okazało się być mocno zjednoczone i trzymało się razem. Okazało się, że środowisko doskonale wie, czego chce i potrafi o to powalczyć. I dodatkowo też okazało się, że środowisko ma na tyle zwartą siłę, że należy się z nim liczyć. W związku nie będę już tu wchodzić w szczegóły, ale właśnie wskutek tego, że środowisko poczuło się całością, poczuło się środowiskiem walczącym o te same wartości, stąd wynikł pomysł wspólnej wystawy i ponieważ świetnie się udała, wszyscy byli tym zachwyceni. W związku z tym będzie to już taka nasza coroczna tradycja, że wszystkie związki w jednej przestrzeni będą się w Kielcach pokazywać, zwłaszcza że wkrótce za rok będziemy już mieć większą siedzibę i na pewno się tam wszyscy doskonale pomieścimy. Natomiast wystawa Polskiego Stowarzyszenia Edukacji Plastycznej zaskoczyła nas wszystkich, mnie również, ponieważ stowarzyszenie zawsze pokazywało wystawy poplenerowe. W pewnym sensie przejęło takie tradycje niegdysiejszych kieleckich plenerów, a tego zawsze brakowało, bo jednak pejzaż i takie wrażenia z bezpośredniego kontaktu z naturą zawsze ludziom są bliskie i zawsze ludzi intrygowało i intryguje nadal. W tym roku stowarzyszenie zaskoczyło, bo artyści stowarzyszenia pokazali prace swoje, takie prawdziwe, tworzone poza plenerami, poza pracami na zamówienie, na zlecenie, na hasło, poza tymi, które się tworzy w jednym miejscu, tylko każdy zaprezentował to, co uważał, że w swojej twórczości ma najcenniejszego. I rzeczywiście stowarzyszenie zaskoczyło pracami na wysokim poziomie, z dużą rozmaitością, z dużą ilością bardzo indywidualnych rozwiązań. Dodatkowo, to również chcę podkreślić, jest to jedyne stowarzyszenie, w którym wszyscy, absolutnie wszyscy zrzeszeni artyści wzięli udział w wystawie takiej na hasło dorocznej. W przeciwieństwie do pozostałych związków, nie będę wytykać palcami których, w którym zaledwie 1/3, nawet nie osiągnięto połowę tej aktywności. W związku z tym wydaje się, że jest ono najbardziej aktywne, najbardziej doborowe i zrzesza rzeczywiście tych artystów, którzy chcą pracować, chcą się pokazywać, mają coś do powiedzenia, artykułują to w sposób plastyczny, w formie, jakiej Państwo możecie tutaj zobaczyć i rzeczywiście jest to bardzo cenne.
Zapamiętamy to sobie, panie prezesie, i będziemy nadal zapraszać oczywiście PSEP do różnych wystaw i nie tylko wystaw, ale i do różnego rodzaju działań plastycznych z dziećmi, z młodzieżą, z dorosłymi, bo stowarzyszenie właśnie po to jest i garnie się do takiej pracy, co nas niezmiernie cieszy. Także myślę, że i na terenie Buska Zdroju i Zielona również przyjmie tego typu formę działalności stowarzyszenia i na pewno jeszcze nie jeden raz się Państwo z tymi artystami spotkacie, zarówno z nimi pracami, jak i z nimi osobiście. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze powiem, że to tak zbiega się kilka takich uroczystości, bo 100 lat Związku Polskich Artystów Plastyków, 30 lat PSEP-u, ale też jedna, no może nie tyle, że miła, no miła wiadomość, że chciałbym serdecznie panią Bednarską powitać wśród nas. Pani Mario, witam bardzo serdecznie. Chciałem powitać wśród nas. Zawsze widzieliśmy panią Marię z mikrofonem, tym razem widzimy i bardzo nam miło, że gości u nas, mimo że jest prywatnie, już nie jako Polskie Radio Kielce, a bo na emeryturze, ale zawsze, proszę, jako miłośniczka zielonej, także serdecznie, serdecznie dziękuję za przybycie. Proszę Państwa, artyści są do Państwa dyspozycji. Ja zapraszam na symboliczną lampkę wina i na poczęstunek wernisażowy i może sobie porozmawiamy już tak tête à tête. O, dziękuję serdecznie. Wystawę uważam za otwartą.